Świat jak zawsze zajęty był swoimi sprawami. Nie inaczej było w małej miejscowości na wschodzie Wielkopolski. Turek to prawie 30-tysięczne miasteczko. Kino, galerie, restauracje, puby, McDonald's, sklepy, rynek, jest nawet muzeum i biblioteka. Młodzież zajmowała się wszystkim i niczym. Nic specjalnego nie odróżniało nastolatków Turku od innych miast w Polsce. Jedni interesowali się sportem, inni zaś sztuką, chodząc na przykład na warsztaty teatralne do Stowarzyszenia Przystań przy ulicy Browarnej 13. Byli też tacy, którzy w tym samym miejscu zamykali się w Studiu 13, które było studiem nagrań. Tam rządziła muzyka. W Turku mieszkała też Zosia, a właściwie Zola, bo tak ją wszyscy nazywali. I nikt nie pamiętał, kto ją tak nazwał. Zola trzymała się z gronem przyjaciółek. Lubiła z nimi chodzić do pubów, kina, w zasadzie wszędzie. Dziewczyny były trochę zwariowane. Można powiedzieć nawet, że szalone. Jeśli coś się stało dziwnego w tutejszym liceum, to wiadomo było, że to dziewczyny z klanu Czasu Ciemności. Kiedyś na jednym ze spotkań Zola zaproponowała, żeby przyjąć jakąś nazwę dla swojej paczki. Nazwały się klanem Czasu Ciemności. Dziewczyny bardzo lubiły mroczne opowieści. Często, siedząc razem nocą, opowiadały sobie różne dziwne historie. Postanowiły też przyjąć inne imiona. Umówiły się 1 kwietnia, aby dokonać rytuału namaszczenia. Cokolwiek to miało znaczyć. Ale wyobraźnia paczki dziewcząt z Turku nie miała ograniczeń. Trzeba przyznać, że bawiły się przy tym doskonale.
Wszystkie jednogłośnie zaproponowały, że Zola zostanie przewodnikiem duchowym i ona nada wszystkim imiona. Przystroiły odpowiednio swoją tajną siedzibę. Był to opuszczony domek pod lasem. W zasadzie już w lesie. Nikt tam nigdy nie zaglądał. Zarósł krzewami i wysoką trawą. O dziwo, domek miał prąd. Chyba ktoś zapomniał odłączyć kabel, ale to właśnie stanowiło atut tego miejsca. W zimie dziewczyny mogły podłączyć ogrzewanie elektryczne. Okna pomalowały na czarno, żeby w razie czego nie widać było światła. Dzień nadania imion przygotowany był odpowiednio. O wszystko zadbała Zola. Świece, kadzidełka, dziwne zdjęcia i obrazy. Zrobiło się nawet bardzo klimatycznie. Zrobił się wieczór. Zola czekała na swoje przyjaciółki lekko zdenerwowana. Traktowała to dość poważnie i tylko ona wiedziała dlaczego. Ale o tym dowiecie się, słuchając całej opowieści.
Naprawdę? No i takie skarpetki.
A był sandał? Był?
Tak, był wtedy.
O matko! Nie mogę!
A pamiętacie, jak wtedy przyszedł do szkoły i miał takie same sandały?
To były te? Te zielone?
Tak, zielone!
O matko, nie!
Masakra!
Nie wytrzymam.
Ej, weźcie, puśćcie jakąś muzykę w ogóle.
Dobra, jasne.
Okej. To co zawsze.
Zbliżcie się do mnie, marne ziemskie
Ej, a co? O co ci chodzi?
Co ty robisz?
robaki.
Dobra tam.
Już idziemy.
W co ty jesteś ubrana?
Proszę o ciszę.
Co?
Ej.
Mhm.
Okej.
Chodźcie do mnie.
No idź, Robalu.
No ja idę wolniej. Pełzam, bo jestem larwą.
Ej, uważaj, bo zrzucisz świeczki.
No co? Ciemno jest, nic nie widzę.
Monika, larwo jedna. Możesz pełzać szybciej.
Zamknijcie się na chwilę. Trochę powagi.
Wyglądasz jak mnich w tym kapturze.
Wiedźmin? Pokaż swą twarz, o piękny Wiedźminie.
Jaki wiedźmin! Z takim ryjem to bliżej ci do trola.
Dobra, cicho, już cicho, baby, bo nigdy nie zaczniemy.
No i wyluzuj.
Nie sraj żarem.
Ej, to mój tekst.
Wolałam powiedzieć, bo ty to zanim zajarzysz.
Nie no, kuźwa, dziewczyny!
Dobra, dobra już.
Ceremonia nadania imion niech otoczy wasze umysły, dusze i...
Wątrobę!
Ja nie mogę.
Zola, nie mogłaś wymyślić nic mądrzejszego?
Ceremonia nadania imion. No jak na chrzcinach! Jak u mojej ciotki z dzisiaj.
Czy panie mogą się zamknąć?
No okej.
Cicho. Czy czujecie wewnętrzną potrzebę zmiany?
Czujemy.
Czujemy, a zwłaszcza sos czosnkowy. Która jadła kebaba?
Dzisiaj był no wege, mówię wam, sztosik.
Weź zainwestuj w tiktaki, okej? Bo ci jedzie.
Ej, to ze Shreka, nie?
Możecie zamknąć dzioby? Dziękuję. Jeśli macie chociaż cień wątpliwości na zmianę imienia, to zapytajcie wewnętrzną stronę siebie o zgodę, bo odwrotu już nie będzie.
Ja już pytałam.
Kogo pytałaś?
No jak kogo? Cienia. Zola mówiła. Jeśli macie wątpliwości, to zapytajcie cienia. Ja miałam wątpliwości, to zapytałam.
I co ci cień powiedział?
No zgodził się. Kiwnął głową. Zobaczcie same. Cieniu, zgadzasz się? No i co? Kiwa głową na tak.
Czy wy ze wszystkiego musicie zrobić komedię? Proszę, dziewuchy, ja wymiękam.
Już, już, przepraszamy. Tylko jedno pytanko ostatnie.
Co jeszcze?
Czy jest może na sali gaśnica?
Nie, ale wyjście już tak.
Zola, nic nie czujesz?
Nie, do ciebie, kochaniutka, nic nie czuję.
Pelerynka ci się pali.
Co? Ja pier... Woda! Gdzie jest woda?
Dawaj butelkę, jest obok ciebie.
No lej!
Nie mnie, tylko Zolę, głupia!
Nie po twarzy!
Brawo, Zola!
Dawaj następną sztuczkę!
No, lekka kraksa można by.
Tego się już nie wyklepie.
Cisza! Imiona, które wymyśliłam dla was, pozostaną z wami na wieki. Podejdź do mnie, adepcie Katarzyno.
Przepuśćcie mnie, laski. Gdzie mam podejść, Zola?
Stań tutaj w kole. Ale poza tym mówiłam wam już, musicie mnie nazywać Hierofancie.
Co to znaczy?
Arcykapłan. Jestem arcykapłanem. Arcykapłanem, zrozumiała?
Dobra, cicho, głupie, bo już się zaczęło. Trochę powagi.
Katarzyno, nadaję ci imię nowe. Nazywać się będziesz Kori.
Oj, co? Skąd ty żeś to wzięła? Zajeżdża lasem.
Kreatywne, niebanalne, twórcze.
Zbliż się do mnie, Ramona.
Ale ja się ciebie boję.
Podejdź, bo ci przywalę!
Gaśnicą, której nie ma?
Ty lepiej uważaj, bo znowu się podpalisz.
Nadaję ci imię Rabi.
Rabi, rabi. Może Rabat najlepiej na gaśnicę.
Rabat to stolica Maroka.
Co? Ale jaka stolica?
Boże! Rabat to stolica Maroka.
A, o kurde, byłam w Maroku. Cudne miejsce. A jedzenie jakie dobre, słuchajcie, no.
A kebaba też tam jadłaś?
No, świetny był, mówię ci.
Podejdź do mnie, Fabia.
Idę, już idę.
Nie ruszaj się. Nie oddychaj.
Tobie nadaję imię Fadi.
Ale żeś sobie wymyśliła.
Dobra, spadaj. Teraz ja. Idź na koniec.
Monika, kolej na ciebie. Długo myślałam nad twym imieniem.
I na co wpadłaś?
Nazywać się będziesz Mora.
Ale ci pasuje? Idealnie, zgodnie z twoim charakterkiem. Zmora.
No, stara profesja, tylko imię nowe.
Do czego pijesz, kochaniutka?
Ja w przeciwieństwie do was nic nie piję. No tylko kawę. I to rano.
Święta za życia.
A teraz, na znak przyjęcia nowych imion, zapraszam was na pizzę, dziewuchy.
Super!
Jaka, jaka?
Gdzie, jaka?
Ale na twój koszt, rozumiem?
Na mój koszt.
Jest!
Pójdziemy do tej restauracji, o której wam wspominałam.
A, dobra, super!
No, tak.
Super!
Mówię wam, pizza jest genialna.
Mam nadzieję.
Yes!
A kelnerzy jeszcze lepsi, mówię.
No najważniejsze.
Mhm.
Beztrosko mijały dni i miesiące. Dziewczyny co rusz wpadały na oryginalne pomysły. Tylko Zola przestawała być sobą. Starała się ukrywać to, co za chwilę wydać się miało. Przyjaciółki próbowały wyciągnąć tę tajemnicę z Zoli, ale ona cały czas twierdziła, że jest wszystko w porządku. Któregoś dnia, po wspólnym wypadzie na miasto, Zola pożegnała się z koleżankami i poszła do domu. Tłumaczyła, że musi ojcu pomóc w opłaceniu czegoś przez internet, bo sam sobie z tym nie radzi. Było już około godziny 1:00 w nocy. Wiał chłodny wiatr, a wieczór zdawał się niezbyt przyjemny. Zola postanowiła wejść do domu od strony ogrodu. Często wchodziła tamtędy, gdy wracała późno. Otwierając furtkę, która zawsze skrzypiała, zauważyła, że zrobiło się jakoś dziwnie. Ciemniej, ciszej, jakoś złowieszczo. Zdziwiła ją mgła, która otaczała dom. Spojrzała na posesję sąsiadów. Tam mgły nie było. Wiatr zerwał się lekko. Zimny dreszcz przeszedł Zoli po plecach. To nie był strach. Zola domyśliła się, co się zaczęło dziać w jej domu. Ruszyła szybko w kierunku drzwi. Były uchylone. Wbiegła do pokoju. Nikogo nie było. Głos doszedł do niej z małego gabinetu. Weszła i zobaczyła ojca stojącego i skręcającego się w dziwnych ruchach. Trzymał telefon w ręku i nagrywał się.
Muszę wam coś powiedzieć. To nie może dłużej trwać. Mnie męczy. Nie, muszę wam powiedzieć.
Tato, co ty robisz? Oddaj ten telefon! Nikt nie może się o tym dowiedzieć. I tak już zostanie na wieki.
Nie, nie pozwolę, żeby była jeszcze jedna ofiara.